Witajcie ponownie, spragnione i spragnieni wiedzy. Zapraszam na trzecie już wydanie kalendarza historycznego. Zaglądajcie na kanał codziennie, by dowiedzieć się, co wydarzyło się dziś w historii. Dziś trzeciego września. W Australii obchodzi się Dzień Flagi, a w Katarze Święto Niepodległości. dwieście trzydzieści siedem lat temu zawarto pokój wersalski, na mocy którego Wielka Brytania uznała niepodległość Stanów Zjednoczonych. Tym samym zakończyła się trwająca od bostońskiego picia herbaty wojna o niepodległość U S A. sto dziewięćdziesiąt cztery lata temu Mikołaj pierwszy Romanow został koronowany na cara Rosji. To za panowania tego cara wybuchły powstania listopadowe w Królestwie Polskim i dekabrystów. osiemdziesiąt jeden lat temu Wielka Brytania i Francja wypowiedziały wojnę trzeciej Rzeszy, realizując tym samym zobowiązania wobec zaatakowanej dwa dni wcześniej Polski. siedemdziesiąt dziewięć lat temu dokonano pierwszej masowej egzekucji przy użyciu cyklonu B w byłym nazistowskim niemieckim obozie koncentracyjnym i zagłady Auschwitz-Birkenau. dwadzieścia jeden lat temu na antenie telewizji T V N wyemitowano premierowy odcinek teleturnieju Milionerzy. Zapraszam na kolejne wydanie kalendarza historycznego już jutro.